Dzień dobry, dzisiaj jak widzicie jesteśmy w downtown, w centrum. Tam za mną widać już taki malutki parczek, to jest City Center i tam odbywają się protesty. Do godziny 21 można tam przebywać normalnie, później jest prowadzona do 5 rano godzina policyjna. No i teraz za chwileczkę tam pójdziemy, zobaczyć, jak te protesty wyglądają. Protesty rozlały się na całą Amerykę. No i robi się tutaj naprawdę bardzo gorąco. Wcześniej były protesty związane z ograniczeniami związanymi z tym, co teraz mamy na świecie. I teraz protesty związane z zabójstwem czarnoskórego Amerykanina zabitego przez białego policjanta. Podkreślam ten kolory tutaj, bo Amerykanie bardzo właśnie na to zwracają uwagę. No i to jest cały ten problem, że biały zabił czarnego. Chociaż sprawdzić statystyki, ilu czarnych zabiło białych, no to kto tu jest rasistą, ale ten temat będziemy za chwileczkę poruszać. Teraz schodzimy na dół. Protesty odbywają się w 70 miastach w Stanach Zjednoczonych. W 40 z nich wprowadzono godzinę policyjną. Szczerze, ja w życiu godziny policyjnej nie przeżyłem. <laughs> To w Stanach przeżyłem, w takim demokratycznym państwie. Donald Trump dzisiaj prowadził rozmowę z gubernatorami i powiedział, że są miękcy, że powinni zacząć aresztować ludzi. Do tej pory aresztowano 4,5 tysiąca. No i protesty raczej mają się dobrze. Oskarża prezydent gubernatorów, że są po prostu zbyt miękcy i nie podejmują żadnych takich mocniejszych działań. No idziemy, już zaraz dochodzimy do miejsca protestu. Ulica została już zamknięta, ta położona blisko Civic Center. No i zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Mam nadzieję, że bez większej przemocy się obejdzie, chociaż kto wie. To, co widzieliście, to sklepy się po prostu zabezpieczają na te wszystkie protesty, bo nie wiadomo, co poniszczą, co nie. I jak tu przez downtown jechałem, no to faktycznie dużo tych sklepów, czy tam w ogóle tych biznesów, drewnem obiło swoje okna po to, aby nie zostały te miejsca w ogóle zdemolowane. Masakra jakaś. Pierwszy raz w życiu coś takiego widzę, naprawdę.
Największe zamieszania oczywiście teraz dzieją się w Waszyngtonie. Nawet prezydenta USA schowali na godzinę do bunkra. Naprawdę jest tam gorąco. Dodatkowo zniszczyli pomnik Kościuszki. I sobie myślę, kurde, Kościuszki? Człowieka, który był za wolnością dla właśnie czarnoskórych, który oddał kupę kasy na to, aby oni mogli być wolni i oni jego pomnik zniszczyli. I wykształceni, to jeszcze Sergiusz dodaje. A no właśnie, więc ludzie, co tu się dzieje? Może można podzielić tych ludzi na protestujących i na tych, co po prostu okradają sklep, ale tego nie wiem, więc jeszcze się nie posunę do takiego zdania, ale nie sądzę, że ci, co protestują, to chcą również okradać sklepy, na pewno nie wszyscy. Więc może to są zupełnie dwie różne grupy, ale to ciężko jest mi na ten moment ocenić. Dobra, już jesteśmy. Tutaj jesteśmy pod tym urzędem marszałkowskim stanu Kolorado. Są tam jakieś przemowy, nic nie słychać, tylko ludzi, którzy biją brawo. Wszystko wygląda dość pokojowo, tu niektórzy sobie chodzą z jakimiś napojami, przyjechali na rowerze, niektórzy mają jakieś tutaj transparenty. Wygląda to wszystko na ten moment pokojowo. Dzisiaj jest poniedziałek, więc nie ma tu aż tylu ludzi. Wczoraj było więcej, przekażę wam zaraz przebitki przesłane przez Sergiusza. Na razie wygląda wszystko spoko. Zaraz może podejdziemy bliżej, ale nie chcę aż tak ostro w tłum wchodzić z racji tego, co mamy teraz na świecie. Dobra. Protesty w Denver mają trwać aż do piątku i godzina policyjna ma być do piątku, do godziny 5 rano. Uff, naprawdę tu jest gorąco, ale jak widzicie, niektórzy z pieskami poprzychodzili. Bardzo pokojowo na tym momencie tu czuję, nie czuję jakichś zagrożeń. O, jest z nami Sergiusz. Sergiusz, opowiadaj, ty mieszkasz blisko tego centrum, jak ty to znosisz? Możesz w nocy spać?
No ogólnie w nocy są straszne rozróby. Ludzie wariują po zmroku, strzelają fajerwerkami, walczą z policją. No ogólnie jest taka mała wojenka tutaj, można powiedzieć.
O właśnie, widzicie, jak jest gorąco. Sergiusz spać przez to nie może, niewyspany biedny chłop chodzi cały czas. No dobra, idziemy jeszcze zobaczyć z drugiej strony, jak to wszystko wygląda. Tu jest fajna perspektywa, już wam pokazuję.
Trzeba dodać też tutaj, że protesty rozpoczęły się na całym świecie, i w Europie, i w Australii, no i Ameryka, autorytet praw człowieka nagle ten autorytet traci. Doszło do czego doszło, no i nagle mamy sytuację, że państwo, które stoi za człowieczeństwem i w ogóle za demokracją, za takimi wartościami, prawami człowieka, dopuszcza się bardzo złych czynów. Ten się akurat zakończył no, śmiercią, ale uwierzcie mi, że gdyby ofiara nie była czarnoskóra, to Ameryka raczej by z tego problemu nie robiła. A że był czarnoskóry, no to jest tego o wiele większy, większy problem. Amerykanie wprost tego wam nie powiedzą, musicie się ich trochę bardziej poznać, ale bardzo z wielu z nich może zauważyć i podkreśla z nich, zauważa, że często czarnoskórzy wykorzystują ten rasizm po to, żeby naciągnąć coś na swoją stronę. A jeżeli nie dostał pracy, powołuje się na przykład na to, że jest na swój kolor i często gdzieś przeginają w tych przypadkach. To nie jest moje zdanie, ale to Amerykanie, jak ich się lepiej pozna, już mogą coś takiego wam powiedzieć. Nieraz słyszałem taką opinię. No i trudno w sumie jest mi się z tym nie zgodzić. Ja też czasem miałem trudne sytuacje z nimi, przez to, że na przykład ja byłem biały i to ja padałem ofiarą rasizmu, a nie w drugą stronę. Tak więc temat jest bardzo szeroki. A właśnie chyba protesty się kończą, bo już ludzie wychodzą. Wczoraj było naprawdę tu grubo w niedzielę. W poniedziałek jest raczej spokojnie, no ludzie chodzą do pracy. Jak widzicie, już wszyscy wracają. A zobaczymy, może dzisiaj będzie spokojniejsza noc. Policjanci jako przedstawiciele władzy są położeni w bardzo trudnej sytuacji. Muszą walczyć z protestującymi, którzy protestują po morderstwie przez policjanta. Jednak możemy kojarzyć amerykańską policję również jako bardzo pomocną. Gdzie w takim razie jest prawda? Czy nadużywają swojej władzy, czy chcą pomagać ludziom i zapewniać im bezpieczeństwo? Odpowiedź na to pytanie znalazłem na Facebooku polskiego szeryfa w USA. Nie muszę chyba pisać, co wydarzyło się w Minneapolis. Zginął niewinny człowiek i to jest niewątpliwa tragedia. Jak zwykle jestem pierwszy w obronie gliniarzy, których akcje często są krytykowane online. Często nie widać całości zajścia, a wnioski wyciągane są pochopnie na podstawie pociętych materiałów filmowych. W przypadku zajścia w Minneapolis nie ma na to miejsca. Bez najmniejszej wątpliwości mówię, że gliniarz jest winny śmierci zatrzymanego. Boli mnie, że sito eliminacji nie wyłapało degenerata, który dopuści się takiego czynu, który zhańbił mundur i imię stróżów prawa. Wszyscy normalni gliniarze potępiają to, co się stało. Nie ma tu żadnego usprawiedliwienia.
Koniec, kropka. I nie jest to tylko moje zdanie, to opinia normalnych, porządnych, ciężko pracujących gliniarzy. Co zawiodło? Trening, procedury i kilka innych rzeczy. Ale najważniejsza rzecz, która zawiodła, jest zwykle człowieczeństwo. Nie tylko nie wyobrażam sobie, jak można doprowadzić w ten sposób do ludzkiej śmierci, ale nie mieści mi się w głowie, jak można bez reakcji przyglądać się takiej akcji w wykonaniu partnera na służbie. Ludzie czasem w ekstremalnych sytuacjach tracą panowanie, przestają myśleć, pojawia się tak zwany tunnel vision, ale każdy ma partnera, który powinien w takiej sytuacji zareagować. Tu znowu zawiodły najzwyklejsze ludzkie odruchy. Gość, który doprowadził do śmierci, odpowie za to i nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Odpowiedzą też ci, którzy przyczynili się do śmierci, biernie się przyglądając. I to jest prawidłowa, normalna procedura. Winny musi być ukarany. Tak jak pisałem wyżej, każdy normalny gliniarz potępia to, co się wydarzyło. Gadamy o tym i wyciągamy wnioski, ale to jest tylko jedna część tej tragedii. Kolejne są media i spirala nienawiści przez nie nakręcana. Moim zdaniem nie ma znaczenia ani kolor skóry gliniarza, ani zmarłego, ale oczywiście w mediach wyraźnie podkreślane jest, że biały zabił czarnego. No i tak właśnie wyglądał ten protest dzisiaj, bardzo spokojnie. Jutro znowu się będą zbierać ludzie i tak przez najbliższe kilka dni. Protest to jedna rzecz, jak najbardziej. Ja lubię protesty, ja lubię, jak ludzie walczą o swoje prawa. Ale trąbią, czekajcie chwilę. Kierowcy dają też wsparcie protestującym. No więc jeżeli chodzi o protesty, ja lubię, bo warto walczyć o swoją rację. Czemu nie? No ale właśnie, to jest ta różnica. Protesty to jest jedna sprawa, a druga to część ludzi wykorzystała ten moment do rabowania, do niszczenia, do agresji, do przemocy i to jest dla mnie niepojęte. Protestują i czarnoskórzy, latynosi, biali, Azjaci. Rabowanie też nie przywiązywałbym tylko jednej rasy do tego. Po prostu wykorzystują ludzie <clears throat> okazję do tego, aby wzbogacić się w jakiś sposób. Ameryka płonie, żołnierze są postawieni na nogi, muszą interweniować. Dzisiaj może tego tak teraz nie widać, ale wieczorem może być inaczej, tak jak było wczoraj. No, trudny temat. Ameryka teraz po dupie nieźle dostaje. Były protesty związane z zablokowaniem tego, że nie można było z domu wychodzić. Teraz mamy te protesty, całe jeszcze te zamieszanie wirusowe, no więc wiecie, naprawdę to wszystko wygląda bardzo nieciekawie. Tutaj zabudowane sklepy są tak, aby nie zostały poniszczone. Naprawdę dzieje się nieciekawie w Ameryce teraz. Ciężki czas dla Ameryki. Co wy o tym wszystkim sądzicie? Jakie jest wasze zdanie? Tego jestem ciekaw, bo ja jeszcze do takich stricte wniosków sam się nie chcę odnosić, no bo jeszcze jest za wcześnie, ale chciałbym poznać waszą opinię. Bardzo dziękuję za wasz czas. Mam nadzieję, że ten odcinek z samego protestu bardzo wam się podobał. Jak tak, to łapka w górę, subskrypcja, jeżeli jesteście nowi. MM w podróży, dużo zdrowia. Dużo zdrowia.